Aquapark na północy Wrocławia coraz bliżej. Kompleks nowych basenów powstaje przy ulicy Wilanowskiej. Znajduje się tam kryta pływalnia oraz basen zewnętrzny. Oprócz nich strefa fitness, sauny, punkty gastronomiczne i inne atrakcje. Obiekt wypełniony będzie nowinkami technologicznymi, które umożliwiają ekologiczne gospodarowanie energią elektryczną i wodą. Obecnie trwają prace wykończeniowe, a wkrótce przeprowadzone będą odbiory budowlane. Koszt inwestycji to 40 milionów złotych. Obwodnica Leśnicy gotowa i otwarta. Do dyspozycji kierowców i rowerzystów jest całkiem nowa, ponad 4-kilometrowa ulica 11 listopada i kompletnie przebudowana ulica Kosmonautów. Nowa trasa nie tylko zdjęła ruch tranzytowy z historycznego centrum Leśnicy, ale ułatwiła również podróżowanie z innych kierunków, np. dojazd w kierunku lotniska, a także do szpitala wojewódzkiego przy ulicy Fieldorfa. Nową ulicą 11 listopada jeżdżą nie tylko kierowcy, ale również dwie linie autobusowe 107 i 148. Częścią nowej trasy jest wiadukt nad torami kolejowymi, dzięki któremu nie trzeba już stać przed często zamykanymi rogatkami na ulicy Żernickiej. Samochód czy tramwaj? Który z pojazdów zatrzyma się szybciej i czym to grozi? MPK Wrocław w swojej zajezdni zaprezentowało, jak bardzo różni się droga hamowania samochodu i tramwaju. Rozpędzone do tej samej, znikomej prędkości pojazdy zaczęły hamować w tym samym momencie. Tramwaj zatrzymał się aż o 8 metrów dalej niż samochód. A gdy dojdą zalegające na torach liście czy śnieg, droga hamowania będzie jeszcze dłuższa. To przestroga, by zwłaszcza w czasie jesienno-zimowej aury być skupionym na drodze przed przejściem dla pieszych, bo nawet drobna nieuwaga może doprowadzić do tragedii. Poznaliśmy niezwykłe kobiety, laureatki Nagrody Wrocławianki Roku 2023. Tytuł przyznano paniom, których działalność zawodowa, badawcza, twórcza czy zaangażowanie społeczne zasługują na szczególne uznanie, które dają przykład pozytywnego działania i inspirują inne panie. Wybrano je spośród około 50 kandydatur zgłoszonych przez osoby fizyczne, instytucje czy organizacje pozarządowe. Wrocławska Rada Kobiet co roku wybiera inną wrocławską artystkę, która projektuje statuetki. Tym razem stworzyła je Kalina Bańka. W tym roku przyznano również wyróżnienie specjalne dla Biura Łącznikowego Wolnego Państwa Saksonia we Wrocławiu.
Katarzyna Nosowska, profesor Jerzy Bralczyk czy były prezydent Polski Aleksander Kwaśniewski to tylko niektórzy z autorów oraz gości 31. Wrocławskich Targów Dobrych Książek we Wrocławiu. Impreza, podczas której obecnych będzie ponad 220 wystawców, potrwa do niedzieli 3 grudnia w Hali Stulecia. W tym roku zaplanowano blisko 150 spotkań z czytelnikami. Wstęp na targi ze względów podatkowych jest płatny 5 zł. Zwolnieni z opłaty będą seniorzy, dzieci, młodzież zorganizowana w grupy czy osoby z niepełnosprawnościami. I to wszystko w dzisiejszym podsumowaniu. Po kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.